Dzień dobry, Monika Ordowska, Dziewczyny z Fortuną. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W związku z tym, że jest dość chłodno, mam nadzieję, że jest ktoś przed telewizorem, choć godzina może troszkę nietypowa, część z Was jest też w pracy. Kochani, na sam początek sto złotych do wygrania mam kopertę, którą dostałam od reżysera. Na czym polega nasza pierwsza zagadka? Mamy dwie pierwsze literki podane i musimy wpaść na to, jakie są trzy kolejne, czyli w sumie całe słowo. Jeżeli uda Wam się wpaść na hasło z koperty, zapłacę Wam sto złotych. To nie jest trudne słowo. Do rozwiązania tej zagadki nie potrzebujecie żadnych słowników. Szukajcie w głowach. Pomyślcie o pięcioliterowych słowach, które zaczynają się literkami S, Z, czyli słowo na sz. sto złotych do wygrania. Czekam na pierwszego zwycięzcę i pierwszy telefon, a w międzyczasie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Szczegóły znajdziesz w regulaminie, a jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, to zostaniesz połączony z moim studiem. Zdobędziesz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie, a więcej dowiesz się na trzysta osiemdziesiątej ósmej telestronie czwórki. sto złotych do wygrania. Wciąż szukamy pięcioliterowego słowa na literkę S. Druga literka to Z. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Shorty.
Shorty, shorty, sz, o, r, t, y. To jest sześć liter, coś tam pan źle policzył. E, słuchajcie, takich prostych błędów nie możemy popełniać. E, pięcioliterowe słowo, popatrzcie jeszcze raz. Pierwsza literka to musi być S, e, druga literka musi być Z i później mamy trzy literki do wstawienia, pięcioliterowe słowo. Shorty mają sześć liter, także bardzo proszę o uwagę, o skupienie, policzcie literki, upewnijcie się, czy aby na pewno dodaliście od siebie tylko trzy. Szukamy słowa, które będzie miało pięć liter. Jeżeli wpadniesz na hasło z koperty, zapłacę ci sto złotych. Miałam nadzieję, miałam nadzieję, że może z pierwszym telefonem uda nam się tę zagadkę rozwiązać, ale niestety jeszcze się nie udało. W związku z tym czekam na kolejną osobę, która wybierze numer, kolejną osobę, która tutaj do mnie trafi. Jest kolejny telefon. Dzień dobry. Poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry. Sznur.
Sznur. No jeszcze nie sznur, rzeczywiście dobre słowo, a pasowałoby. Rzeczywiście to słowo ma już pięć liter, jest e, znacznie lepsze niż shorty. No ale jeszcze nie mogę pani zapłacić stu złotych, bo jeszcze nie jest to hasło, które jest ukryte e, w kopercie. Wciąż szukamy pięcioliterowe słowo na literkę S, druga literka to Z. E, poszukajmy jeszcze. Wydaje mi się, że tych słów zbyt wielu nie ma. Jeżeli przyjdzie ci coś do głowy, to nie czekaj, wami żegnam.
Halo, dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
Dzień dobry, Pabianice, Malbork i Koło.
Koło. No i pani wygrywa cztery tysiące złotych, tak mówi reżyser. A, słuchajcie, poukrywał tę nazwę. Brawo, cztery tysiące złotych dla pani, serdecznie gratuluję. No i miłego dnia.